Moja jedyna miłość to G K S. Moja jedyna miłość to G K S. My jesteśmy z tobą, klubie, klubie, klubie ty nasz. Pokaż, jak grasz. Dziś sobota, Tauzen Centrum Witosa Ligota. Wszystkie dzielnice, które tworzą Katowice, na Bukowej się spotykają, bo gieksiarze dzisiaj grają. Chłopaki śpiewają, a się nie opierdalają. Zawodnikom dopingiem otuchy dodają.
Godzina przed szpilem, na placu się zbieramy, ja Eko, Klonik, o innych nie zapominamy. Madej, Roman, Talaga, Jasiewicz, Knopcio, Acero, Jaga i Markiewicz, na Ryżego nie czekamy, przed siebie ruszamy, po drodze Załęże i Tauzen mijamy. Szale na szyjach trzymamy i całą drogę głośno śpiewamy. Idziemy ostrożnie, bo śmierdziele czekają, jak zawsze, jednak dupska dają, z boku stają i nie podbijają, aż w końcu, kurwa, sami wpierdalają.
Po pół godzinie jesteśmy pod stadionem Bukowa jeden, naszym drugim domem.
Naszym drugim domem.
Wśród kilkutysięcznej hordy, same znane mordy, bilety za dyszkę już zakupione, już jesteśmy na stadionie, na sektory się wbijamy, blaszok szczelnie wypełniamy.
Na północną spoglądamy, a tam przyjezdni kibice bluzgają nasze kochane Katowice, naszą kochaną śląska stolicę. Oni dla nas się nie liczą, niech pod nosem coś se kwiczą, dla nas liczy się wygrana, każdy strzał, każda brama. Widzew, Polonia, Szoki, Amika i wszystkich G K S lajtowo pyka, bo na G K S nie ma dzisiaj chuja, z Panem Bogiem. Alleluja.
Piłkarze na murawę już wybiegają, pisiarze cały stadion zagłuszają, przyjezdnych olśniewa nasza oprawa, za to Nytwansom należą się brawa. Speaker skład GieKSy zaczyna przedstawiać, a Żurek zawodników swoich rozstawiać. Jarek Tkocz pewnie w bramce stoi, żadnego napastnika, on się nie boi.
Czy nie Dzielan, to czy Żuraw, Jarek królem wszystkich mura, obrony naszej nikt nie zwalczy, bryluje w niej. Jacek Kowalczyk do pomocy Sznaucnera ma i Sadzę. Oni w obronie sprawują władzę. W środku pola króluje Bojar, który rzadko popełnia błędy, nawet małe, a do pomocy ma jeszcze Adasia Bałę, Sierkę Widucha i Adamczyka. Oni kiwną każdego zawodnika.
Gajtkowski zdrajca ciała dał. Myśleliśmy, że Wróbel sam w ataku będzie grał, ale dziura szybko w następcu znalazł i to od razu trzech chopa naraz. Przyjęliśmy ich w swe ramiona. Jahaje da Silva i Ferdi Chiffona. Leo da Silva z Brazylii nabytek. Z niego powinien być duży pożytek. Naszych chłopców z grubsza już znacie, więc nie dziwcie się, że rywal sra w gacie. Kolejny mecz, kolejna wygrana, kolejna data w kalendarzu zapisana. Bo Gieksa w tym roku mistrzostwo mierzy. Każdy z Bukowy mocno w to wierzy, bo wiara czyni cuda, z wiarą wszystko nam się uda. Kiedy weseli boisko opuszczamy, po drodze do domu. Jeden temat mamy, że następny mecz znowu wygramy, następny mecz znowu wygramy. Ostatnie słowo piłkarzom powiedzieć chcemy.
Dziękujemy!
Dziękujemy! Ja ci powiem, ty kurwo, czemu nienawidzisz mnie, bo mam żółte serce i zielono-czarną krew.